Kto wypowie twoje piękno w Krakowie prastary, chyba że na cukiernicach przemówią maszkary, chyba że się w hymn przemieni ta duma strzelista, z jaką wieża mariacka płynie w gwiezdną przystań. Patrz, mariacka wieża stoi, dla miasta strażnica. Na jej widok myśl się korzy, a dusza zachwyca. Na wysmukłej jej kibici sześć wieków czy mało. Przecie piękna jak dziewica, przecież stoi cało. Hej, księżycu, ty wagancie, co wędrujesz miasty, weźmij Kraków nasz do nieba i opraw go w gwiazdy. No i śpiewamy wszyscy. La, la, la. To jest Krakowiak, cała Polska go śpiewa, no. La, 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 la. Najładniej to śpiewają w Nowym Jorku, na Greenpoincie. Mało tego, że stoją, to jeszcze płaczą, bo takim ta nostalgia daje popalić. La, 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 la. A w Polsce to śpiewają od Gołdapi aż po Ustrzyki Dolne, od Szczecina po Bielsko-Białe. A wy nie umiecie? Krakusy. Na, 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 na. Hej, księżycu, ty wagancie. Hej, księżycu, ty wa... Co wędrujesz miasty? Co wędrujesz miasty? Weźmij Kraków. Weźmij Kraków nasz do nieba, nasz do nieba i opraw go, i opraw go w gwiazdy. Janusz Żmuda na gitarze basowej, Krzysiu Piejko na akordeonie, Tadeusz Pomierny. A tak jakoś żyje z nimi <laughs> Olek Kobyliński, Łodzia, Makino.